Tego nie zrobił, bo przecież siemanko, siemanko, z tej strony Ludwiczek dziewięć dwa osiem trzy Stas, a w dzisiejszym odcinku gramy w Endlessa. Pa, pa, pa.
Drugi raz.
Przestań.
Dobra, nieważne.
E, dobrze, w dzisiejszym odcinku oczywiście gramy w Endlessa, więc zaczynamy! Pa, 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 pa. No i czekamy teraz na brata. Pa, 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 pa. Ba, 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 pa, pa, ba, pa, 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 ba, ba, pa, pa, pa. Eu consigo. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, pa, ba, ba, pa, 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 pa. No gdzież on jest? Gdzie on kurwa jest? Nieważne. Przestań. Aha.
Powiedzieć wam żart?
No, no.
Jechaliśmy do babci i było tak. I pytałem się mamy i mówiłem mamie. I mama i ja i było, i było godzinę jako chy, a, a minuta jako my.
No to oczywiste.
jako Miny. I mówi, i, i, i powiedziałam mamie, że będziemy za, za osiemnaście min i za trzy herbaty.
<laughs> Jest, dobra, nieważne. To przecież ten, przecież H znaczy hour, a ten, a min znaczy minuta. Minute, minute. Co ty, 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 Jezus Maria.
Dobra, jestem.
Szybko.
No jestem.
Fast, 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 fast.
Ja jestem.
No może będziemy mieć jeszcze dwóch dodatkowych graczy, no.
Jak? Ja mam tylko... Ja widzę pana Kinderka.
Pan gościu ma Sinistera, jeden z nich.
A ja widzę pana Kinderka tylko tam.
A, a drugi ma klasyk kameramena.
Ale co, kamera będę takiego, co ma jeden pistolet i robi piu, piu, piu. Tak?
No klasyk kameraman, nie wiesz, który to?
Nie.
Nie wiem, ten gościu chce mnie do friendów. Nieważne, może go dodam.
A mi się nie załadowało jeszcze.
No to ładuje ci się przecież, widać.
Nie.
Widać.
O, teraz mi się pa. Uf, uf.
Już mnie odakceptował.
Świnie, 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 świnie.
Chorujemy.
Oczywiście, ej, włączysz, niech nie jeden z, z was włączy No ale i, i tak to potrzeba trzech graczy, żeby...
Ja. Pa. Nie, nie, Helka coś postawił.
No dobrze, no po prostu jest bambikiem, jeśli ktoś postawia...
Ha, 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 ale z ciebie Bambi.
Gówniarz.
Czemu? Bo nie masz fałdolców.
Przy.
E, ale ja też nie mam fałdolców i ty też.
Gówno. Ej, to ty masz włączonego?
No ja mam. A nas jest pięciu? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
No pięć, a to myślałeś. Gdzie ty?
Pomyśl sobie, że nagle...
Ślepy kurde jesteś?
Pomyśl sobie, że nagle wszyscy wychodzą ze serwa i zostaliśmy tylko my.
O Jezu, niech kible przejdą. Co ty pos...
Skibidi toalet wysrał mnie, śpiewam tę piosenkę, pomaga mi twoja stara, kiszonka banana.
To ty kurde, co...
Jesteśmy niewysrani, skibidi, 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 cały kibel osrany.
To się mówi, jesteśmy mega obsrani, skibidi, skibidi.
Jesteśmy wysrani, skibidi, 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 cały kibel obsrany, skibidi, skibidi, skibidi.
No co ty robisz?
Skibidi toalet wysrał mnie, śpiewam tę piosenkę, pomaga mi twoja stara, kiszonka banana.
No kurde, przez ciebie... Co to za gówno postawił gościu?
Nie! To jest kuku! Kuku!
Czy, czy jeden nie może włączyć autoskipa?
Ja włączyłem.
A czy tylko ty ja?
Pa, a tu ma pan cukierek.
Możesz? Pan Ciukielek. Ile? Dobra, szybciej mi to lepsze, kurde.
O, ja zbieram na innego O P.
Na jednego O P! Jak to? X D. X D? Wiesz, że jeden, wiesz, że ten gościu, na którym skacze, to ma Sinistera?
O kur... A wiesz co? A wiesz, ja się pytałem, co ma pan cukierek?
No.
A to jest pan cukierek.
To pan, pan chyba ciastko. Pan cukierko ciastko. Cicho.
Poczekaj, ja chcę...
Nie może jeden debil skipnąć?
Ja czekam na coś O P.
Czy ja to...
Ja chcę coś... Nie no.
Ja cię cukierka!
Jeszcze, jeszcze, jeszcze... Ja zaraz już będę miał to O P.
To O P? O! Będziesz miał to O P. Nie ma takiej postaci, przecież to O P.
Jest.
Co?
Jest to coś O P. Serio.
No nie.
Mam postać, to jest O P.
Nie ma postać, co, co jest O P.
No dobra, jest legendarna.
A, e, Cockspider. Clock Spider.
Nie, mogę teraz postawić.
No to postawiaj, jeśli chcesz. A, to jest to?
Cherry Mary hop, spoko. Zrobię siusiu ma. Jak drama, a ma chuja.
<laughs> A ma chuja.
Patrz.
Nie.
Patrz, patrz.
Jesteś cringe.
Daję sobie nóż pod dupę.
O, patrz.
Głupie relacje, rodzi- relacje rodzinne.
Gówna.
Tak.
Zabijamy świnkę, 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 świnkę. Zabijamy świnkę.
Cringe i cringe.
Zabijamy świnkę, świnkę, świnkę.
Cringe. Co to jest za gó... Co on jakieś gówno postawił? No.
Jakie gównia?
A to gówno. <laughs> Ej, nie, nie, nie wymiotuj, okej, nie wymiotuj. Ej, ej, jeden ma streamer kameramena.
Gównia.
Ej, nawet dwóch postawił takich.
Streamer do dupy.
Sam jesteś do dupy.
Ej, będą... Ej, wiesz, jakby ekipą by streamera, to by byłyby cztery streamery.
Przestań!
Nie, byłoby sześć streamerów. O kur...
Fuck.
Ej, wiesz, ja mam sekundę od ciebie więcej.
Co z tego?
Ale przecież ja dostałem... Nie no. Co do... Czemu ja tobie pierwszemu nie dałem czasu? Tylko jak zwykle sobie pierwszy.
Zapomniał.
Odsuń się, bo też chcę coś... Bo znów chcę coś postawić O P.
To postawiaj.
Nie stać mnie. No dobra, fana drugi. Będziesz...
Siem... No i co? I, i chyba będziemy musieli kończyć.
Co do chuj?
Co ty powie... Dobra, nie, bye bye! Okej, bye bye.
Sub!
Koniec.
Sub i like.